Dzień dobry Państwu, witamy na piątym losowaniu Termoloterii. Jest wtorek, 21 czerwca, kilka minut po 10. W środku kupony, które złożyliście Państwo do urny pomiędzy 13 a 19 czerwca. Dzisiaj jako główna nagroda aparat, dwa tablety i dwa vouchery do term o wartości 50 zł. To ostatnie z losowań tygodniowych. Kolejne będzie z losowaniem nagród głównych w najbliższą niedzielę o 18 w termach. A tymczasem losujemy nagrody w loterii, w losowaniu tygodniowym. Miło mi ogłosić, że nagroda tygodniowa, czyli aparat, wędruje do pani Elżbiety Jankiewicz. Numer dowodu zakupu promocyjnego 41 65 34. Tablet. Również pani Alicja Rudna. Numer dowodu zakupu promocyjnego 41 63 77. Drugi tablet wraz z voucherem do term.
Trzecia pani. Pani Joanna Matalewska, numer dowodu zakupu promocyjnego 472609. Gratulujemy. I jeszcze dwa vouchery. <laughs> Czwarta pani. Pani Anna Lachowicz, numer dowodu zakupu promocyjnego 47 19 18. Zobaczymy, czy dzisiejsze losowanie zostanie zdominowane przez kobiety w całości. Ostatnia nagroda. No i stało się również pani. Pani Lidia Kalka, numer dowodu zakupu promocyjnego 41 62 07. Tyle na dziś. Wszystkim paniom serdecznie gratulujemy. Zapraszamy w dalszym ciągu do odwiedzania term. Loteria trwa do niedzieli. O godzinie 18 w niedzielę losowanie nagród głównych bezpośrednio na terenie Term Maltańskich. Dziękujemy bardzo i wszyscy kibicujemy dzisiaj Polakom.